W lato magazynowaliśmy tu karasia. Młody miał przydomowy ośrodek treningowy, dzięki czemu haczykiem rozdarł gdzieś folię, no i wody zostało tyle, ile zostało. Potem magazynował sumiki karłowate. Zobaczymy, czy coś tu jeszcze żyje. Coś tam liście się ruszały, także może sumiki mamy. No pokaż się, pokaż. No jak na jeden dzień roboty zbrakło trochę kamieni, ale i tak jest zajebiście. Są rzeczy, których samemu tu nie godzi się robić.
Mama, już ryby wpuszczone?
No właśnie, czekam na ciebie.
Mhm.
Jedziemy z tym.
Mhm. Tata.
Co tam?
Tato zrobił baczka, pomalował żabę nawet.
Jest roboty, co?
No.
Trzymaj. Gotów?
Gotów.
To wywalaj. Towarzystwo. Jak to wszystko ci się widzi?
Super.
Czy było warto na miesiąc? Z tym człowiekiem i dla tego człowieka zawsze warto.
No. O, teraz przepięknie.